Witam kochani po raz kolejny. Chciałam Wam powiedzieć, że już zaczął się nowy miesiąc, a mianowicie miesiąc maj. I dzisiaj chciałabym Was zaprosić na wycieczkę, na wycieczkę do krainy, a dokładnie do kraju. A co to jest za kraj, to za chwilę się dowiecie. Także zapraszam. Zobaczcie, kolejna ilustracja nam przedstawia mapę Polski. I właśnie do takiego kraju dzisiaj Was zabieram na wycieczkę. Do Polski. Tak jak każdy kraj ma symbole narodowe i takim szczególnym symbolem naszego kraju jest flaga. Jest ona koloru białego i czerwonego. Kolejnym symbolem Polski, naszego kraju, jest godło. I zobaczcie, to jest orzeł, biały orzeł, na czerwonym tle. Na głowie ma złotą koronę, złoty dziób oraz złote szpony. Kolejnym naszym symbolem naszego kraju jest hymn Polski. Nazywa się Mazurek Dąbrowskiego. Został napisany, stworzony przez Józefa Wybickiego. I za chwilę, kochani, wysłuchamy pierwszej zwrotki hymnu polskiego.